Beloved, in John 14:47, Yeshua said, "My peace I give to you, not as the world gives, I give my peace to you.
Ukochani, w Jana 14:47 Jezus mówi: Mój pokój wam daję, nie tak jak daje go świat, lecz mój pokój wam daję.
You see, there's a type of peace that the world gives.
Jest pewien rodzaj pokoju, jaki daje nam świat, ale to płytki pokój i tymczasowy.
The problem is, it's a surface peace and it's a temporary peace. When all the elements of our circumstances are going just right, when the music is softly playing, when all our relationships are going smoothly, when everything is right on the surface, we can feel a sense of peace.
Gdy w życiu wszystko nam się układa, kiedy gra nam miło muzyka, kiedy układa nam się w związku, w ten czas czujemy pokój.
The problem is twofold.
Prawda jest dwojaka, to nieprawdziwy pokój, po drugie jest tymczasowy,
Number one, it's not a deep peace. And number two is it's temporary. Because as soon as the circumstances change, that peace that we were experiencing will go away.
bo jeśli jakaś sytuacja ulegnie zmianie, ten pokój pryśnie.
That's why Yeshua said, the peace that I give you, it's not like the peace the world gives you.
Dlatego Jezus powiedział, ten pokój, który ja wam daję, to nie ten, który daje świat. Bo Boży pokój, który w nas się zakorzenia, jest głęboki, jest osadzony w czymś niezmiennym.
You see, the peace that God imparts to us is rooted in the depths. It's rooted in something that's unshakable. That's why Yeshua was able to stand before Pilate completely unshaken.
Jezus przecież stał przed Piłatem całkowicie spokojny,
Jesus was so unmoved as his accusers were telling him, I'm going to crucify you.
stał całkowicie bez ruchu, gdy Piłat mówił, iż go ukrzyżuje.
He was so unmoved by it that it scared them.
Postawa Jezusa napawała ich strachem.
Why? Because Jesus walked in the very essence of the peace of God.
Dlaczego? Bo Jezus chodził w esencji Bożego pokoju, i tego samego pokoju On chce dla nas.
And that's the peace, beloved, that he wants to impart to you and I. But we have to make space for it in our life to do that.
Lecz musimy zrobić na to miejsce.
Yeshua said, I stand at the door of your heart and knock.
Jezus stoi u drzwi twojego serca, puka i jeśli otworzysz, to On wejdzie, aby być z tobą w komunii.
If you'll open the door, I'll come in, he said, and communion with you. I want to encourage you and I, let's open up our soul by putting God first in our life through our actions, with our time, with our possessions, so that we create a place of habitation within us so that he can come in, beloved one, and impart himself to you.
Chcę cię zachęcić, otwórz twoją duszę, stawiając Boga na pierwszym miejscu, poprzez nasze działanie, czas, majątek, by mógł wejść, stać się częścią ciebie, a gdy to zrobisz, będziesz bardziej zakorzeniony w tej esencji Bożego pokoju.
And in so doing, you'll be more and more rooted in the very essence of the peace of God himself.
Kocham cię, mówił rabi Schneider, niech cię Bóg błogosławi.
I love you. This is Rabbi Schneider saying, God bless you.
Przekaż to swoim znajomym, i gdy będzie to naszą praktyką, bo jeśli tylko wierzymy w Boga, to jedynie tylko to mamy, a gdy uczynimy Go na pierwszym miejscu w naszym życiu, to utworzymy taki styl życia, który stworzy kanał, którędyż Jezus wejdzie do naszego życia, dając nam swój pokój.
Pass this on to a friend. Let's put this into a practice. If we just believe in God, beloved, that's all we have. If we make him first in our life, we create a lifestyle. And when we create a lifestyle, we create a channel for Jesus to come in and impart his very nature to us, which is first and foremost his peace.